Okej, to co, zaczynamy. Cześć Wam. Słuchajcie, dzisiaj jest ostatni dzień. Za może godzinę, dwie wyjeżdżam do domu, jeszcze pójdę gdzieś na kawę. No ale dzisiaj chcę nagrać małe podsumowanie. Co przejechałem, jak przejechałem, jak było, gdzie mieszkałem, jakie były koszty tego, ile kilometrów i jakie przewyższenie łączne. Tak więc do meritum. Ogólnie byłem 7 dni, jeden dzień nie był na rowerze spędzony, bo pojechałem sobie też do takiego miasteczka Salo. Ogólnie starałem się objechać Gardę dookoła. Nie udało się, trochę za mało czasu, bo tak powiedzmy tutaj kawa, tutaj lody, gdzieś tam kilka przystanków, no i w sumie dojechałem do Lazisy, czyli jakby od północy do południa jechałem lewą stroną Gardy, także nie objechałem jej całej, no ale powiedzmy, że tak dookoła, resztę wróciłem z powrotem do Arco autostradą. No ale to był jeden dzień tak spędzony, może tak nie na rowerze, bardziej standardowo. Okej, no to co? Zaczynam od tego, że ogólnie odwiedziłem 6 szczytów, można powiedzieć, 6 tras. Pierwsza to była Monte Baiane, jeżeli się nie mylę, jeżeli tak dosłownie jest napisane, także mam nadzieję, że tak się to wymawia, albo przynajmniej podobnie. To był pierwszy dzień zaraz po przyjeździe, bo ogólnie od domu mam do Gardy 4 godziny, także pomyślałem, że jeszcze skorzystam z tego dnia, bo było dosyć ładnie. Także Monte Baiana i pierwszy dzień to było 33 km i 1400 metrów przewyższenia. Oczywiście GPX będzie w opisie, ale szczerze mówiąc nie polecam zbytnio tej trasy. Właściwie cały czas do góry, głównie drogą i tak naprawdę na szczycie nie ma nic ciekawego. Tak szczerze mówiąc, może po drodze są jakieś tam widoki na Gardę, ale naprawdę nic szczególnego. Bardzo trudna trasa, praktycznie nie do przejechania rowerem momentami. Przechodzi się przez las, no trawersem, ale w taki sposób, że naprawdę można bardzo łatwo gdzieś tam potknąć się, <laughs> nie wiem, spaść, pośliznąć. Naprawdę bardzo, bardzo niefajna trasa. Zresztą zobaczycie na filmie. Ogólnie fajnie, że byłem, fajnie, że zobaczyłem, ale no mówię, no raczej jeżeli ktoś chce pojeździć na rowerze, pobawić się też trochę przy zjazdach, no to na pewno nie jest to idealna trasa. No ale tak czy inaczej była. Czyli 33 km, 1400 metrów przewyższenia. Następna to była Monte Brione i plus Punta Larici. Monte Brione to jest takie, tutaj zaraz widać przy Riva del Garda takie wypiętrzenie. No dosyć popularne miejsce, znaczy dosyć popularne miejsce, bardzo rozpoznawalne miejsce.
Czyli najpierw pojechałem na tą górę, objechałem ją na górze, kilka zdjęć, jakichś filmików, zjechałem stamtąd i ścieżką rowerową jechałem do Punta Larici. Punta Larici, mega miejsce, podjazd też no, zajmuje z 2 godziny spokojnie, elektrycznym rowerem trochę szybciej, pewnie normalnym analogowym to trochę wolniej, <laughs> czyli pewnie 2,5 do 3 godzin. Trasa sama w sobie trudna, no też się jedzie cały czas jakby po kamieniach, trochę asfaltu, trochę po płytach betonowych, ale ogólnie fajne miejsce, fajna trasa. Przede wszystkim same Punta Larici, mega widok, mega widok, trzeba zostawić troszeczkę rower tam wcześniej, można go też tam, jest miejsce, gdzie można go przypiąć i idziemy dalej jakby na taki taras, punkt widokowy. Mega miejsce, także bardzo polecam. I to była trasa, która miała, już Wam mówię, 49 łącznie, czyli te dwa miejsca, łącznie 49 km i 1900 metrów przewyższenia. Następna to było Lago di Ledro, Tremalzo i to była jakby trasa XXL Tour, około 72 km i 2000 metrów przewyższenia. Mega długa trasa, no tak jak mówię, ja jeżdżę na rowerze elektrycznym, także w miarę to poszło i było nawet fajnie. Natomiast zwykłym rowerem nie wiem, czy bym dał radę. No pewnie tak, ale no nie byłoby z tego tyle przyjemności. Ta trasa, szczerze mówiąc, mega ją polecam. Jest, później wam wyślę zdjęcie mapki, będziecie mogli sobie ją prześledzić. To jest dokładnie trasa, zaczyna się 772, potem jest rozwidlenie i jedzie się trasą dalej 773. Można pojechać jakby od tego rozwidlenia w lewo lub w prawo. Stanowczo polecałbym jechać najpierw nad jezioro Lago di Ledro, czyli jezioro Ledro, i później jakby z jeziora Ledra troszeczkę na dół jest taka dolina i z tej doliny wyjeżdżamy z powrotem Passo di Tremalzo, a następnie Passo Nota. I polecam stanowczo od tej strony najpierw jakby pojechać na jezioro, a potem dopiero przejeżdżać te dwa pasy. Zjazd jest super, zjazd był mega, zresztą możecie to zobaczyć też na filmie, to będzie chyba trzeci film, to będzie trzeci film. Możecie to tam zobaczyć, jest mega, dodałem też RAW, czyli jakby po prostu czysty zjazd, bez komentarzy, bez niczego. Praktycznie jest tam nagrany chyba 80% zjazdu do samego dołu, także polecam to zobaczyć, mega miejsce, naprawdę to było coś totalnie wyjątkowego, 72 km, ale satysfakcja, wow, mega było.
Następne miejsce to Monte Baldo. Miałem w zasadzie pojechać wtedy na Monte Telegrafo, ale niestety po pierwsze, że cały szczyt był w chmurach i to dosyć ciemnych i bałem się, że zacznie padać deszcz, a potem się okazało, w filmie też to widzicie, że kilka przejazdów jakby nie było dostępnych, były pozamykane, jedno gdzieś tam obszedłem, drugie po błocie i tak dalej, i też było zamknięte, także postanowiłem po prostu zmienić plany. Teoretycznie miałem wracać do domu, ale jakoś gdzieś tam na mapce wyszukałem, że tak naprawdę da się dojechać na Monte Baldo jakby zupełnie od drugiej strony. Wyjechałem wtedy z miejscowości Spiazza, jeżeli się nie mylę. Już nie pamiętam dokładnie chyba, ale chyba Spiazza, ale to też na filmie zobaczycie. W miejscowości Spiazza, głównie drogą, ale też zobaczycie, że super to wyglądało, super trasa, piękne widoki i naprawdę warto pojechać. Można też oczywiście wjechać kolejką. Też pod spodem napiszę, z jakiej miejscowości kolejka wyjeżdża. Bilet kosztuje tam i z powrotem w dwie strony 27 euro za osobę dorosłą i chyba 19 dla dzieci. No ale mówię, to będzie wszystko w opisie albo po prostu tutaj wyświetli wam się na ekranie. Ogólnie Monte Baldo też super widok, praktycznie całą Gardę widać z góry, jest przepięknie, także polecam jak najbardziej. Na Monte Baldo zrobiłem, już wam mówię, Monte Baldo 33 km, nie za dużo, no bo startowałem z dosyć wysokiego punktu, czyli z tej miejscowości Spiazza. To było dosyć wysoko i przewyższenie 1400 metrów. Także tak powiem łatwiejsza trochę trasa. Oczywiście Monte Baldo można jechać z najróżniejszych stron, jest mnóstwo tras, zarówno od strony Gardy można wjeżdżać, jak i z tego miejsca, z którego ja wyjeżdżałem. Można też wyjeżdżać z Riva del Garda, także jest mnóstwo możliwości. Ta trasa, którą robiłem, też była fajna. Pewnie następnym razem, znaczy następnym razem na pewno pojechałbym inną już. Następne miejsce Monte Stivo. Też wiele razy to widziałem gdzieś tam na YouTubie. Wygląda to trochę niebezpiecznie, ale fajnie i na pewno też na nagraniu by to wyglądało mega i coś wyjątkowego. Ale niestety nie dojechałem tam, bo akurat tego dnia padał deszcz dosyć mocno, niebo było bardzo mocno zachmurzone i tak naprawdę szczytu w ogóle nie było widać. Także jakby na samą górę Monte Stivo wjechałem, natomiast na szczyt już nie. Film też macie. Oczywiście to jest chyba piąty film. Z kolei no fajnie to wyglądało. Oczywiście pogoda była, mówię, no nie było gorąco, było dosyć deszczowo, trochę też popadało, ale jak najbardziej mega wypad. Tutaj mieliśmy przewyższenia, już wam mówię. Niech się odnajdę w moich super notatkach. Monte Stivo, tak, 55 km i 1630 metrów przewyższenia. Także nie była to krótka trasa, ale bardzo fajna.
Także niekoniecznie musicie jechać na sam szczyt, możecie zrobić jakby mniejszą trasę, też będą obydwie trasy tak naprawdę, podam GPX-y w opisie pod spodem, także będziecie mogli sobie wybrać, którą chcecie pojechać. Jedna prowadzi na szczyt i jest dłuższa, druga to jest jakby objazdówka samej góry i też z przepięknymi widokami, także też polecam, łatwiejsza na pewno. Następne, no już właściwie ostatnie, czyli to, co robiłem wczoraj, czyli Monte Pizzocolo. Trasa, muszę przyznać, że mega, mega trudna, naprawdę. Zwłaszcza sam początek. Bardzo, bardzo wąskie ścieżki przez las i gęstwinę. No mega trudna, ale jak najbardziej też warto tam pojechać. Tutaj też są dwie trasy, też wam dwie oczywiście podam. Jest krótsza i dłuższa, jedna chyba ma 23 km, druga 44. No jeżeli ktoś chce szybko wjechać, to 23 km jak najbardziej dojeżdżacie dokładnie w to samo miejsce, które widzieliście na filmie. Widok jeden naprawdę z najładniejszych, jakie można gdzieś tu odnaleźć chyba nad Gardą. Widać całą stronę południową Gardy, całą jakby tą zatokę. No mega, mega widok. Trudno pod tym względem, że rower na odcinku może, nie wiem, 4-5 km trzeba no podprowadzać, no bo raczej nie można wjechać. Nie da rady, są i za duże kamienie, i za luźna nawierzchnia, i także nie do końca aż do podjazdu, ale rekompensuje wszystko widok z góry. Można sobie tam usiąść, nie wiem, piknik mały zrobić, jeżeli ktoś będzie miał jeszcze siłę, tam cokolwiek ze sobą wnosić. Tu było przewyższenia, już wam mówię, 1600 metrów i 41 kilometrów łącznie. No, także tak to wygląda. Czyli właściwie na 7 dni 6 miejsc, które chciałem odwiedzić, odwiedziłem, czyli no praktycznie wszystkie miejsca, które chciałem, to zobaczyłem i z tego jestem mega zadowolony. Podsumowanie jest takie, że w ciągu tych 6 dni 315 km przejechane po górach i 10 430 metrów przewyższenia. Także nigdy w życiu tyle nie zrobiłem. Jestem, szczerze mówiąc, mega zadowolony, że udało mi się to zrobić. Tak naprawdę szczerze powiem, że jeszcze bym dzisiaj gdzieś pojechał, ale wyeliminowało mnie coś innego niż zmęczenie, czyli ból tyłka. <laughs> I głównie z tego powodu już dzisiaj nie pojechałem, ale tak naprawdę i tak to ostatni dzień to już było tak jeszcze jakby na dodatek. Jeszcze takie powiedzmy ekstra, nie? A tak, ale już dzisiaj sobie już daruję, mam jeszcze 4 godziny drogi do domu, także spoko. Ogólnie plan zrealizowany w 100%. Okej, kolejna rzecz, jakie koszty tego były? Ja mam blisko, nie? Mam 4 km, tak właśnie w zasadzie tam i z powrotem, plus te wszystkie dojazdy na miejscu, to mi poszedł jeden bak paliwa. No moje auto spala około 9 litrów na 100 km, także też jak ktoś ma, nie wiem, diesla powiedzmy, no to trochę mniej mu wyjdzie, nie? No i tam za paliwo wyszło około 500 zł.
Czyli same jakby dojazd do Gardy, no oczywiście tego trzeba doliczyć, jeżeli będziecie jechać na przykład z Polski, no to trzeba doliczyć zamiast tych 250 km, które ja przyjechałem, no to musicie sobie liczyć powiedzmy tam 1000 i więcej. No to jest koszt mój, no to wychodzi tutaj około 500 zł. Teraz za wynajęcie apartamentu, tutaj to jest apartament w Arco, właściwie San Giorgio, to jest powiedzmy, nie wiem, czy to jest miejscowość, czy dzielnica bardziej, znajduje się dokładnie między Arco a Riva del Garda. Szczerze mówiąc, idealne miejsce, idealny apartament. Jestem tutaj czwartym gościem w tym apartamencie, bo dopiero jest, że tak powiem, nowo otwarty. Jest no, mega przecudowne miejsce, bardzo czysto, bardzo fajnie. Duże mieszkanie, ono ma chyba 90, znaczy podane jest 90 metrów, nie wiem, czy ma 90, bardziej mi wygląda na 70, ale na 4 osoby spokojnie, 4 do 5 osób spokojnie tu mogą przyjechać. Jest miejsce, jak wam pokażę, to jak widzicie jest, macie do dyspozycji taras, widok też jest fajny, z tej strony wygląda tak, to jest jedyny mankament tego, że jest tu jakiś budynek taki, ale to naprawdę nie przeszkadza. Tutaj druga strona i dosłownie w tym kierunku jest Garda. No wygląda to tak. Tutaj też po lewej stronie, tutaj też macie miejsce na przykład, żeby umyć sobie rower, zresztą ja to robiłem praktycznie co drugi dzień. Bardzo ładne miejsce, bardzo zadbane miejsce. Tutaj jest parking na samochód, nawet jak przyjedziecie, nie wiem, dwoma samochodami, to macie tak naprawdę z właścicielką bardzo fajnie, można się dogadać. Także teoretycznie jest miejsce na jeden samochód, ale ja miałem, że tak powiem, dwa samochody, także ja stałem tutaj. Moi rodzice tu akurat byli, także oni stali sobie tam i nie było z tym problemu. Tutaj macie wejście. Internet też szybki, także tak to wygląda. Wyjście na taras. Wszystko wygląda w ten sposób. Zapłaciliśmy 800 euro za 7 nocy. No, czyli pełnych 6 dni jakby, nie? Pełnych 6 dni, 800 euro. No wiadomo, im więcej osób, tym na więcej osób ta cena się rozkłada. Na pewno jest troszeczkę niższa przy dwóch osobach, wyższa przy czterech czy pięciu osobach, ale tak czy inaczej wydaje mi się, że nie jest tak bardzo drogo, zwłaszcza że mieszkanie jest naprawdę super, jest bardzo czysto, jest duże, macie dwie łazienki, parking. Jak się dogadacie, to macie na dwa samochody tak naprawdę. Jeżeli chodzi o miejsce wypadowe, to jest super, bo jesteście 2 km od Riva del Garda, 2 km od Arco. Pierwszy sklep to jest chyba 2 minuty dosłownie drogi stąd. Jakieś sklepy, markety i tak dalej, także naprawdę super, super, super miejsce.
No, czyli dochodzi do tego właśnie moje paliwo, 800 to, no plus tak jak ja byłem na rowerze praktycznie cały czas, to łącznie wyszło mi może jeszcze 200 euro, czyli jakieś tam gdzieś tam jedzenie, lody, kawy i tak dalej, 200 euro, czyli no nie, myślę, że nie ma tragedii. Także jak coś, ok, to jest tak naprawdę podsumowujący ostatni film, jeżeli chodzi o wyprawę nad Gardę. Także ja Wam dziękuję serdecznie. Moja przygoda nad Gardą w tym momencie niestety się kończy, będę wracał do domu. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, możecie zadawać je oczywiście w komentarzach, bardzo chętnie odpowiem. No i co? Życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!